Tematem dzisiejszego odcinka jest właśnie zaufanie do siebie. To jest moment, w którym warto, żebyś się zastanowił w skali od zera do dziesięciu. Na ile ufasz sobie? Na ile czujesz, że to, co sobie ustanowiłeś, że jesteś w stanie ten wynik dowieść? Na ile cel, który sobie postawiłeś, wierzysz, że uda ci się osiągnąć? Jeżeli masz zaciągnięty hamulec ręczny, to dodanie gazu nie pomoże. Audycja StressFlow pozwoli ci się zatrzymać, sprawdzić, co cię blokuje i ustalić, w którym kierunku zmierzasz. Jeżeli chcesz lepiej radzić sobie ze stresem, zbudować odporność psychiczną i odkryć dźwignię, dzięki której twoje działania staną się skuteczniejsze, zapraszam do wspólnej podróży. I dzisiaj dowiemy się, co na to zaufanie wpływa, a co przeszkadza. W planie mam po pierwsze powiedzieć, skąd ten pomysł na ten odcinek się pojawił. Powiem, jak wygląda temat zaufania do ludzi i jak to się ma w odniesieniu do siebie, jak w ogóle możemy zdefiniować zaufanie. Dowiemy się też, dlaczego w ogóle nie ufamy sobie i na końcu, jakie metody powrotu do stanu zaufania ja znam, które możesz zastosować, żeby to zaufanie w sobie zbudować. I zaczynając od początku, skąd pomysł na podcast? Ja w swoim życiu mógłbym podzielić mój okres na takie trzy etapy. Pierwszy to jest okres dzieciństwa, ale i nastoletności, wtedy kiedy jesteśmy coraz bardziej świadomi swoich procesów, w których uczestniczymy. I w tamtym okresie to, co dominowało u mnie, to właśnie brak wiary w siebie, uczucie braku wpływu, brak efektów, a także uczucie stań, stania w miejscu. Ten brak zaufania wynikał prawdopodobnie z tego, że niewiele wiedziałem jeszcze o życiu, niewiele wiedziałem o sobie, dużo rzeczy i dużo procesów dla mnie realizowałem na tyle, na ile przekazali mi rodzice, więc ten proces poznania, on wpływał właśnie na to. Pamiętam takie momenty, w których to, ten brak zaufania dominował i był, były to prozaiczne sytuacje, na przykład podczas zawodów sportowych, kiedy brałem udział w, w turnieju tenisa stołowego. Miałem takie dominujące uczucie, że zaraz przegram, że zaraz coś się wydarzy, coś mi się nie uda. I rzeczywiście następowała wtedy taka samo spełniająca się przepowiednia, kiedy po prostu przegrywałem. Czułem wtedy frustrację, czułem też złość na siebie.
I to był ten moment, w którym to, ten brak zaufania dominował. Innym etapem był etap, który mogę połączyć studia i pracy, bo to był okres, w którym taki przełom jednego i drugiego. Pamiętam, że w moim życiu dominował taki brak kierunku w życiu, jakieś pewne przypadkowe działania. Wynikało to pewnie z tego, że, że następowała eksploracja, dalsza eksploracja tego terenu, natomiast nadal nie miałem takiej klarownej ścieżki. Podziwiałem ludzi, którzy od początku do końca wiedzieli, czego chcieli. Mnie interesowało wszystko. To sprawiło, że w mojej pracy bardzo szybko spotkało mnie wypalenie zawodowe. Tak naprawdę nadal nie wiedziałem do końca, co chcę robić, żeby to było zgodne ze mną. Natomiast tak przełom nastąpił wtedy, kiedy postanowiłem wyjechać do Norwegii. A tam trudna sytuacja, a w zasadzie szereg trudnych sytuacji wymagał na, na mnie potrzebę wzięcia pełnej odpowiedzialności za wszystkie moje decyzje. Miałem też taką potrzebę ukierunkowania, bo wyszedłem ze swojego środowiska naturalnego, wrzuciłem się w zupełnie inne, a jak wiemy, środowisko ma bardzo duży wpływ na to, jak się zachowujemy. Tu poznawałem siebie w jeszcze innych kontekstach, czyli następowała jeszcze szersza eksploracja. To, co pamiętam, to był brak ochoty na, na kompromisy, ale też i ciężka praca kosztem siebie, czasu, żony, przechodzenie braku szacunku dla swojej energii. W miarę jak sobie zacząłem uświadamiać, co ja chcę albo czego nie chcę, uświadamiałem sobie też, do czego jest mi bliżej. Jak już wiedziałem, jakie podejmuję decyzje, jakie konsekwencje one ze sobą niosą, zacząłem zauważać pewne, pewne relacje. I może to brzmi tak dosyć naiwnie, bo jest to w pewien sposób oczywiste, natomiast wtedy dla mnie nie było. To zaufanie we mnie zaczęło się budować wtedy, kiedy przystąpiłem do szkoły coachingu, gdzie przez cały rok nie tylko zdobywałem wiedzę, ale też i tę, tę wiedzę starałem się przekuć na doświadczenie poprzez praktyki, autorefleksję, poprzez uczestnictwo w superwizji. Przystąpiłem też do kolejnego kursu przez kolejny rok, w którym współpracowaliśmy w ramach mastermindu nad swoją specjalizacją i tam zacząłem zauważać, do czego jest mi bliżej. Zacząłem zauważać pewne rozdźwięki między swoimi obszarami zainteresowania. Bo jednym z nich była branża I T. Interesowałem się też, jeszcze mieszkając w Polsce, tematami permakultury.
ponieważ wychowałem się na wsi, ale też stres, którego doświadczyłem po wyjeździe, był też takim świetnym tematem do autorefleksji. Jak zauważyłem, że im częściej staram się łączyć te różne obszary, które do tej pory były odseparowane, i jak zacząłem mówić o tym, co mnie interesuje i zauważałem też, co wydaje mi się niewłaściwe albo niegodne, żeby o tym mówić, albo wstydliwe, zacząłem poznawać siebie coraz bardziej. W momencie, kiedy zacząłem siebie poznawać, zacząłem mieć dla siebie większą akceptację. To był moment dla mnie zwrotny. Zaufanie do ludzi pojawia się wtedy, kiedy mamy zbudowane zaufanie do siebie. I teraz pytanie, czy ja mam gotowość, żeby przyjąć siebie samego, takiego jakim jestem? Jeżeli tak, to dopiero wtedy, jeżeli w pełni jestem w stanie to zrobić, wtedy dopiero mogę, mogę przyjąć kogoś innego i zaufać komuś innemu. Wtedy, kiedy zaczynam wiedzieć, kim jestem, jestem w stanie otworzyć się też na innych. Kiedy zaakceptuję to, że kiedy wszystko, co we mnie jest, ma prawo być, łącznie ze wszystkimi rozdźwiękami, łącznie ze wszystkim tym, co wydaje mi się powodem do dyskomfortu. Kiedy jestem w stanie zaakceptować to, jak jest, stwarzam sobie przestrzeń do tego, żeby to zaufanie do siebie budować. To był taki moment w tych trudnych sytuacjach, kiedy obiecałem sobie, że nigdy się nie zostawię, że zawsze będę przy sobie, że w momencie, kiedy będzie trudno, to siebie nie, nie opuszczę, że się nie poddam, ale też pozwolę sobie doznawać te emocje, które są. W ten sposób zaczął się tworzyć taki proces, mógłbym to nazwać autoterapii, związanym z, auto, z autorefleksją. To, jakich narzędzi używałem, to też powiem później. A teraz a propos zaufania do, do ludzi. Zastanówmy się, komu ufamy. Kiedy ja zadaję sobie pytanie, komu ja ufam, pomyśl sobie, kto ci się pojawia. Jakie ma atrybuty, jakie ma wartości. Bo wiesz, kiedy ja się nad tym zastanawiam, to dla mnie osoba godna zaufania to osoba stabilna emocjonalnie, to osoba przewidywalna, to osoba, w której otoczeniu czuje się bezpiecznie i swobodnie oraz taka osoba, która jest dla mnie wiarygodna. Dla mnie takimi dwoma wyznacznikami zaufania, którymi ja się kieruję w życiu, są powiedz, co zrobisz, a następnie zrób, co powiedziałeś, czyli taki element spójności. Więc jeżeli osoba taka jest spójna, to co robi wynika z tego, co myśli, a to, co myśli, wynika z tego, co mówi, i to wszystko się spotyka w jednym punkcie, w działaniu, to wtedy mam do takiej osoby zaufanie. Więc teraz pytanie, czemu nie ufamy, że tacy jesteśmy? Zastanów się, jeżeli masz taką refleksję, że nie masz do siebie zaufania, to pomyśl sobie, dlaczego nie ufasz, że właśnie taki jesteś, że jesteś osobą godną zaufania dla siebie? To jest świetne pytanie, które możesz sobie zadać wieczorem przed snem albo wieczorami wielokrotnie przed snem i warto do tego wracać. Dlaczego? Bo jak zaczniesz zauważać te relacje między tym, dlaczego sobie nie ufasz, to zaczniesz zauważać, w których momentach to zaufanie do siebie tracisz. Przejdźmy teraz do tego, czym jest zaufanie. Dla mnie taka prosta definicja zaufania łączy się z, pierwsze z postawą spójności, czyli zaufanie to przekonanie o swojej sprawczości i przekonanie o tym, że ja jestem ze sobą i o tym, że właśnie jestem stabilny, wiarygodny, przewidywalny i spójny. To, co warto dodać, to to, że my możemy postrzegać zaufanie w błędny sposób. Po pierwsze, w kontekście zaufania jesteśmy podatni na takie dwie skrajności. Możemy albo w ogóle nikomu nie ufać, albo ufać nadmiernie, albo być skrajnie nieufnym, czyli podważać wiarygodność innych osób. Z czego to wynika, to zaraz o tym powiem. A z drugiej strony możemy komuś ufać w sposób naiwny, bez weryfikacji. Ani jedna, ani druga skrajność nie jest dobra i warto uświadomić sobie, w którą stronę mnie ciągnie i warto dokonać takiej modulacji, tak samo jak przy wyrażaniu swoich emocji. Warto się wyrażać, natomiast przed tym krokiem zaprezentowania tego swojego stanu emocjonalnego warto go przepuścić przez filtry, w jaki sposób go, w jaki sposób te emocje wymodulować, żeby one miały wydźwięk, aby też nie ograniczały czyjejś wolności w sposób zgodny z umiejętnościami związanymi z inteligencją emocjonalną. Gdybyś miał teraz się zastanowić, jak jest u ciebie, czy występuje u ciebie raczej brak zaufania, czy też przesadne zaufanie. I w jakich sytuacjach? Drugą obserwacją, która, którą warto pogłębić, to, to taka relacja między zaufaniem a kontrolą. Zaufasz, że jeżeli masz minimalny poziom zaufania, to często wiąże się to z potrzebą dużej kontroli. No bo jeżeli komuś nie ufam, to znaczy, że mam poczucie, że może wykonać jakoś swoim działaniem, wykonać jakąś krzywdę albo zachować się dla mnie niekorzystnie, to wtedy mogę mieć tendencję do, do tego, aby te działania kontrolować. I w drugą stronę, to o czym warto powiedzieć, ale to już jest temat na być może osobny temat, to teoria przywiązania. To jest teoria, która została zapoczątkowana przez psychoanalityka Johna Bowlby'ego, który ukuł nazwę teorii przywiązania, czyli naszych strategii przetrwania związanych z naszymi strategiami, które zbudowaliśmy w pierwszych latach życia. I często ten temat zaufania jest właśnie związany pierwszymi miesiącami życia. Po to, aby przetrwać, jesteśmy w stanie dostosować się, dostosowujemy się wtedy do, często do środowiska, a mówiąc wprost do rodziców. Wyróżniamy takie cztery stan-, stany. Bezpieczny styl przywiązania, unikowy, ambiwalentny, czyli styl polegający na reakcji złością albo biernością, albo też styl zdezorganizowany. Ja do tego wrócę tematu w innym osobnym odcinku. Teraz tylko sygnalizuję, że to może mieć duży wpływ. A więc tu już nam się pojawia, że zaufanie jest dosyć zero-jedynkowo związane ze środowiskiem, w którym się wychowaliśmy. No więc przejdźmy do tego elementu, punktu, czemu nie ufamy sobie. Poznanie przyczyn, dla których nie ufamy sobie, pozwoli ci zidentyfikować być może u ciebie przyczyny, które właśnie tobie są bliskie. I żeby je omówić, ja się po, posłużę hierarchią poziomów logicznych Diltsa. Robię to dlatego, że pozwala to w jakiś sposób uporządkować te przyczyny braku zaufania. Robert Dilts był popularyzatorem N L P, czyli neurolingwistycznego programowania. Natomiast jedną z takich ciekawych struktur, którą stworzył, była właśnie Hierarchia poziomów logicznych. I podzielił te poziomy, które są determinantami naszych zachowań, na sześć głównych części. Tak patrząc od bardziej, od tej najbardziej zewnętrznej jest to środowisko, czyli jak zmienia się otoczenie, zachowanie, czyli jak ja się zmieniam, zdolności i kompetencje, umiejętności, czyli jakie umiejętności mam, żeby wprowadzić daną zmianę, wartości i przekonania, czyli to, co tą energią moją kieruje, dlaczego tę zmianę chcę wywołać, tożsamość, czyli jak ta zmiana odzwierciedla to, kim jestem, i duchowość, czyli powiedzmy taka szersza wizja, czyli zmiana dla kogo, dla jakiegoś, dla jakiego szerszego celu. I zaczynając właśnie od tego obszaru środowiska w kontekście zaufania, to środowisko na nas wpływa. Wychowanie jest jednym właśnie z elementów, które, które powodują nasze przekonania na temat, na temat tego, jaki jest właśnie świat. Więc w pierwszych latach życia, kilku, nawet kilkunastu, to do rodziców należało zadbanie o nas. Przy wszystkich dobrych chęciach, umiejętnościach i środowisku, w którym się wychowaliśmy, to ten poziom zaufania był wbudowany. Tutaj warto zauważyć, że właśnie ta teoria Bowlby'ego ma, ma duże znaczenie, czyli nasze, nasze odruchy, nasze przekonania się wtedy kształtowały. Najbardziej takim pożądanym, najbardziej pożądanym stylem, w którym ten poziom zaufania jest najbardziej zdrowy, to jest poziom bezpieczny, czyli wtedy, kiedy bodźce dziecka są zrównoważone, wtedy, kiedy zapewnione jest poczucie bezpieczeństwa, jest możliwość eksploracji świata, a w momencie zagrożenia pojawia się taka potrzeba szukania bliskości. Często bliskości z mamą. Natomiast w tym unikowym stylu przywiązania chodzi o to, że jeżeli dziecko nabiera przekonania, że prośba o wsparcie nie spotyka się z pożądaną odpowiedzią, jeżeli to jest taki powtarzający się cykl, w pewnym momencie dziecko traci właśnie wiarę do tego, że takie wsparcie może się pojawić. To, co wtedy się poja- może w nas wykształcić, to taka pozorna obojętność. Niektórzy mogą widzieć wtedy takie dziecko jako nadmiernie spokojne, natomiast taka właśnie bezwładność Jest pewnym etapem wytworzenia reakcji obronnych. Inny styl przywiązania zwany ambiwalentnym i jak wspomniałem, pojawia się albo potrzeba kontroli przestrzeni wokół akurat, zazwyczaj wokół matki i wtedy, po czym poznamy? Jakieś nawet chwilowe rozstanie z matką pojawia się wtedy, towarzyszy temu silna emocja, albo złość, albo bierność. I możemy zauważyć takie skrajne zachowania, czyli najpierw potrzeba nadmiernej opieki, a później potrzeba odrzucenia. I takim stylem, który jest najbardziej skrajny, to właśnie przywiązanie zdezorganizowane. To, co cechuje ten styl, to właśnie taki strach bycia w sytuacji bez wyjścia, ponieważ matka jest niezbędna do przeżycia, ale z drugiej strony zależność od matki nie pozwala uciec. To, co w środowisku jest jeszcze w obszarze środowiska wpływa na zaufanie, to podatność na opinie innych, poleganie na opiniach innych. Jeżeli masz taką potrzebę sądowania, co mówią o twoim planie, projekcie inni, to prawdopodobnie takie podejście jest tobie bliskie. Czyli jeżeli do tej pory miałeś pomysł, powiedzmy, wyjazdu do Hiszpanii, bo podoba ci się język, podoba ci się kultura, podoba ci się zachowanie, może, może znasz kogoś z tamtych rejonów, może chciałbyś odwiedzić te tereny, może masz jakiś pomysł związany z tym obszarem. Natomiast jak zaczynasz sondować wśród znajomych, to okazuje się, że ich negatywne podejście albo jakieś słowa związane z zagrożeniem, może z obawami, potrafią cię zniechęcić. O ile dobrze jest czasem słuchać, inspirować się opiniami innych, będąc zaangażowanym w swój projekt, nie stracić głowy dla niego, o tyle jeżeli cudza opinia wpływa na ciebie bardziej, to może to spowodować, że po pierwsze stracisz wewnętrzny kompas, czyli tę intuicję, która może kierować cię w tę stronę, która sprawi, że będziesz realizować swój projekt, sprawdzać się w nowym środowisku. Może do tego nie dojść. No, inna konsekwencja, zmiana takich decyzji może wynikać też z lęku przed odrzuceniem, czyli mówiąc krótko, jeżeli jesteś podatny na, na, na wpływ innych, to właśnie takie zachowania konformizmu też mogą wpłynąć na twoje zachowanie i właśnie na brak też zaufania do siebie.
Przejdźmy do drugiego poziomu tej hierarchii Diltsa, o której wspomniałem, czyli poziom zachowań. Jeżeli chodzi o zachowania, to to, co wpływa właśnie na utratę zaufania do siebie, to na przykład taka filozofia hustle, powiedzielibyśmy filozofia zapierdolu, czyli takiej dosyć mocno polskiej cechy bycia zapracowanym, ale też patrząc względem zachodu, czyli bycia tak zwanym busy, żeby coś robić, cokolwiek, aby było widać na zewnątrz, że, że coś robię. Konsekwencje, jakie powoduje takie podejście, to to, że ten nasz układ nerwowy przywspółczulny jest stale napięty. Wtedy jak mogę funkcjonować racjonalnie? Jeżeli chodzi o kwestię zachowania, to co może wpłynąć na zaufanie do nas, to ciągłe korygowanie. Ten temat korygowania znowu jest dosyć zarówno polskim, jak i w ogóle zachodnim stylem kontrolowania zachowania ludzi. Jak ja zacząłem sobie uświadamiać, na jaką skalę my jesteśmy, mówiąc po gombrowiczowsku, upupiani, to nie zdawałem sobie z tego sprawy. Dopiero zbierając to wszystko razem uświadomiłem sobie, w jak dużym stopniu kwestia ciągłego korygowania, zwracania uwagi na błędy, a właściwie złego zrozumienia procesu nauki, jakie konsekwencje na nasze, na zaufanie do siebie ma. Ja dzisiaj wiem, że popełnianie błędów jest normalnym procesem nauki i akceptacja ich jest pierwszym krokiem do tego, żeby nauczyć się czegoś nowego, nowej umiejętności, nowej kompetencji. Natomiast jeżeli przez lata byliśmy karani albo oceniani, nawet nie musi być ocena, wystarczy, jeżeli jesteś karany za to, że popełnisz błąd, to w tobie wytwarza się automatycznie reakcja unikania błędów, a to powoduje też duże konsekwencje. I wyobraź sobie trzy takie obszary, które, w których jesteś narażony, więc znowu środowisko, zobacz, jak duży wpływ ma na ciebie. Po pierwsze, dom. Jeżeli miałeś niezdrowe środowisko w domu, w którym byłeś zawstydzany, może słyszałeś takie hasła, żebym nie musiał się za ciebie wstydzić, to takie hasło powoduje wycofanie, powoduje utratę zaufania. Zawstydzenie jest emocją włączaną społecznie, czyli zawstydzenie samo w sobie nie istnieje. Wstyd pojawia się wtedy, kiedy pojawia się osoba też z zewnątrz, która uświadamia ci, nawet nie uświadamia, która zasiewa ziarno niepewności, która w jakiś sposób cię krytykuje. A więc jeżeli w domu miałeś takie sytuacje, kolejny przykład, kiedy byłeś ciągle, ciągle korygowany, źle to robisz, źle siedzisz, patrz prosto, nie garb się, nie patrz w dół, tylko przed siebie, Wiesz, nie potrafisz, ja to zrobię za, za ciebie. To powoduje, że widzisz na zewnątrz potwierdzenia tych stanów, które są dla ciebie niepożądane i one właśnie się utrwalają. Jeżeli miałeś też w tym środowisku brak wsparcia i była twoja indywidualność tłumiona, no to jest to dodatkowy, dodatkowe czynniki, które utrudniają. Bo wyobraź sobie, kiedy słyszysz głosy, nie dasz rady, siedź w kącie, a znajdą cię, ja to zrobię za ciebie, bo, bo nie umiesz. Na przykład mówiłem, że ci się nie uda, albo żeby kuska nie skakała. Takie hasła mogą też zaufanie w sobie zmniejszyć. To tylko kilka przykładów, ale przejdźmy do kolejnego obszaru, bardzo dużego obszaru twojego życia, czyli szkoła. Ja ci podam mój przykład, który też przepracowywałem przez dłuższy czas. Natomiast miałem taką historię. Będąc w gimnazjum mamy kilkanaście lat, emocjonalnie jeszcze nie jesteśmy ustabilizowani. I miałem taką nauczycielkę w szkole, która miałem takie poczucie, że się na mnie uwzięła. Była sytuacja taka, że ja miałem bardzo dobre, bardzo dobre oceny i pamiętam, że zależało mi na tym, żeby uzyskać stypendium. Pomyślałem sobie, że skoro dobrze się uczę, to mógłbym też finansowo w jakiś sposób korzystać też na, na mojej wiedzy czy nauce też finansowo, no bo czemu nie? Gimnazjum było trzy lata, więc w pierwszym roku, kiedy miałem średnią dobrą, to miałem obniżone zachowanie. Kiedy miałem wzorowe zachowanie, miałem obniżoną ocenę z jednego z przedmiotów humanistycznych. Ja już nie miałem wtedy zasobów, żeby w jakiś sposób zweryfikować, czy to mi się przewidziało, czy ja rzeczywiście coś prze- zawiniłem. Rozmawiałem o tym z rodzicami, natomiast jakoś nie udało się wyjaśnić tej sytuacji. Zostało tak, jak zostało. I miałem poczucie, że miałem, rzuc- że miałem rzucane kłody pod nogi. I co to spowodowało? Ano spowodowało to, że jak poszedłem do liceum, czy poszedłem do, później też na studia, ciągnęło się to ze mną długi czas. Ja straciłem zaufanie do siebie, a natomiast przekułem to w inną umiejętność. Przestałem przywiązywać wagę do nauki i starałem się, mówiąc krótko, kombinować, lawirować, radzić sobie tak, żeby nie napracować się za bardzo, a mieć jakąś korzyść z bycia średnim.
Ten skutek, że na nic nie mam wpływu, spowodował brak mojej wiary we mnie i zaufanie do mnie. Ja dzisiaj te procesy już lepiej rozumiem i już wiem, że to teraz nie ma takiego wpływu na mnie, bo potrafię bardziej o siebie zadbać. Natomiast właśnie to jest ten minus szkoły i nasz system eduka- nasz system edukacji niestety kuleje, bo w szkole dostaniesz informację, co nie działa. Wyobraź sobie, że przez całe swoje życie nie dostałem w szkole informacji zwrotnej, co zrobiłem dobrego i godnego pochwały. To, co pamiętam, to pamiętam kolor czerwony w dzienniku, w zeszycie, na kartkówkach, na sprawdzianach. Pamiętam jakiś stres, kto będzie odpytywany, na kogo dzisiaj padnie, jaki numerek. To nie jest do końca dobry kierunek. I jeśli wyobrazisz sobie, że jeżeli to, w czym jestem dobry, będę wzmacniał w dorosłym życiu, zamiast podciągać się w tym, czym jestem słaby, to to jest ten moment, który daje mi przewagę, bo skupiam się na swoich silnych stronach, a nie podciągam to, do czego nie mam talentu. To też pokazuje, że bardzo ważne jest podejście rodziców, no bo jeżeli w domu jest środowisko zdrowe, to są w stanie wytłumaczyć dziecku także i postawę wobec szkoły. Są w stanie nazwać nauczyciela, który po prostu jest nierozsądny, albo wykonać jakieś kroki w tym kierunku, zamiast zostawić sytuację taką, jaka jest. I to tyle odnośnie tematu braku zaufania w tej części. W części drugiej będę kontynuował rozmowę na temat przyczyn braku zaufania, a w trzeciej części zrobimy podsumowanie i podam kilka pomysłów na to, w jaki sposób można zaufanie do siebie budować. Do usłyszenia. Cześć.